Cześć, witamy Was dzisiaj na Węgrzech. Jesteśmy w regionie Tokaju i razem poszukamy miejsc, które tutaj warto odwiedzić. Kurde. Jesteśmy w miejscowości Sárospatak, a te hobbitowe domki to Hercegkút, czyli piwnice wykute w wulkanicznej skale. Powstały one wraz z osiedleniem się tutaj ludności ze Szwabii, która zajmowała się produkcją wina. Ludność ze Szwabii przybyła tutaj w trzynastym wieku. Mieli taki zwyczaj, że piwnice budowane były za wsią. Te wykute są w wulkanicznej skale i przechowywane było w nich wino. Mają od dziesięciu do czterdziestu metrów głębokości, a niektóre piwnice połączone są ze sobą wewnątrz korytarzami. A na horyzoncie pola winogron widać, że w tym momencie trwa zbiór. Na tokajskie wina winogrona zbiera się stosunkowo późno, w momencie, kiedy są pokryte taką specyficzną pleśnią. W takich piwniczkach możecie też iść na degustację i kupić sobie winko.
I z drugiej strony doliny też mamy takie piwniczki, hobbitowe domki. A tam jest kościółek i na tamtych domkach byliśmy przed chwilą.
Fajne miejsce, w którym można usiąść, zjeść, podelektować się winem. Myślę, że w pełnym sezonie jest tutaj mnóstwo ludzi. Dzisiaj spokój.
Pierwszy kościół Sárospatak Rotunda został zbudowany przez króla Andrzeja pierwszego w jedenastym wieku. Obok okrągłego kościoła wzniesiono na początku czternastego wieku kościół w stylu romańskim, który został otoczony murem otaczającym kościół i cmentarz. Dzisiejszy gotycki kościół został wybudowany w tym miejscu w piętnastym wieku, który w szesnastym wieku został przekształcony w trójnawowy kościół wokół miasta mur zamkowy, którego północna część została dobudowana do kościoła, przekształcając go w kościół obronny. Kościół uzyskał swój ostateczny kształt dzięki wielokrotnej przebudowie po licznych pożarach i innych zniszczeniach. Zachodnia wieża i jej dzisiejsze sklepienia zostały zbudowane w epoce baroku.
Jesteśmy na zamku Rákócziego. To jeden z bardziej znanych i cenionych zamków na Węgrzech. Został wybudowany najprawdopodobniej w piętnastym wieku. Jego najstarszą częścią jest wieża. A w siedemnastym wieku, kiedy właścicielami jego zostali Rákóczi, została dobudowana nowa część na planie prostokąta. Jesteśmy w Tokaju, w jego najbardziej znanym i centralnym punkcie, ale właściwie skąd wzięło się wino w Tokaju? No i tutaj zaczyna się historia, która jest powiązana z naszym król Bela czwarty, którego możecie już znać z naszego wcześniejszego filmiku o Wieliczce. Tak, to był ojciec naszej świętej Kingi. Sprowadził w dwunastym wieku na Węgry włoskich winiarzy, którzy mieli nauczyć Węgrów tak hodowli, jak i produkcji świetnej jakości wina, co w tym regionie bardzo się udało ze względu na e, sprzyjające warunki klimatyczne, dobrą glebę, no i chęć, e, i chęć węgierskich winiarzy do produkcji wina. W siedemnastym wieku, kiedy Tokaj był własnością Stefana Batorego, sprowadzili się tutaj greccy kupcy, którzy na większą skalę zaczęli handlować węgierskim winem. W latach późniejszych Tokaj przeszedł we własność rodu Rakoczych i stąd mieli fundusze na powstania przeciwko Habsburgom.
Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś ciekawego o Tokaju i regionie, zapraszam do muzeum. Jeżeli chcecie zrobić sobie dobrą pamiątkę z Tokaju, polecam winka. Obecna zabudowa powstała około dziewiętnastego wieku. Wtedy w sercu grodu, w okolicach placu Kossutha, powstały domy egerskich kupców i kościół pod wezwaniem Serca Jezusowego w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku.
To nasza druga wizyta w Tokaju i po raz drugi udało nam się zaparkować w pobliżu kościoła, w samym centrum.
Zamek Regéc. Pierwsza warownia powstaje tu najprawdopodobniej na przełomie trzynastego czternastego wieku. Została zniszczona podczas oblężenia w siedemnastym wieku. W drugiej połowie tego samego stulecia została odbudowana, powiększona i ufortyfikowana. W rękach Rakoczych warownia pozostaje do pierwszej połowy osiemnastego wieku. Po upadku powstania antyhabsburskiego, zwanego jako powstanie Rakoczego, zostaje zniszczona przez oddziały austriackie.
Widok na góry Zemplén.
To już koniec naszej węgierskiej wycieczki. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli wybieracie się w rejon Tokaju, polecamy Wam wycieczkę dwudniową. Fajnie jest też zacząć od zamku Boldogkowara, na którym byliśmy na naszej wycieczce do Egeru.
Tutaj podlinkujemy.
Jeżeli podobał się Wam filmik, będzie nam miło, jeśli zostawicie kciuk w górę lub suba. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.